Anna Michalska, nie wyobrażam sobie, żeby 170 redakcji wjechało nam na granicę. Przepustki dla dziennikarzy na granicy. Podano szczegóły. Komendanci placówek Straży Granicznej będą wydawać przepustki dla dziennikarzy, jednak ich liczba będzie ograniczona, powiedziała w poniedziałek rzeczniczka tej formacji Anna Michalska. Nie wyobrażam sobie, żeby 170 redakcji wjechało nam na granicę, dodała. Zgody będą wydawane przez komendantów placówek Straży Granicznej, red. Będziemy jeszcze rozmawiali, jak to będzie wyglądało, ale na pewno wiemy, że nie będą to mogły być duże grupy dziennikarzy, powiedziała w poniedziałek w Radiu Plus rzeczniczka Straży Granicznej Anna Michalska, gdy została zapytana o to, jak władze zamierzają rozwiązać kwestię dopuszczenia dziennikarzy do granicy polsko-białoruskiej. Obecnie reporterzy nie mają dostępu do pasa przygranicznego z powodu wprowadzenia na tym terenie stanu wyjątkowego. Ilu dziennikarzy zostanie wpuszczonych na granicę? Według Michalskiej na Podlasiu są obecnie przedstawiciele 170 redakcji. Nie wyobrażam sobie, żeby 170 redakcji wjechało nam na granicę, zauważyła. Dopytywana, Michalska oceniła, że być może naraz wydawanych będzie 20-30 tymczasowych przepustek. Od 2 września w związku z presją migracyjną w przygranicznym pasie z Białorusią w 183 miejscowościach województwa podlaskiego i lubelskiego obowiązuje stan wyjątkowy. Został on wprowadzony na 30 dni na mocy rozporządzenia prezydenta Andrzeja Dudy, wydanego na wniosek Rady Ministrów. Sejm zgodził się na przedłużenie stanu wyjątkowego o kolejne 60 dni. Od początku ogłoszenia stanu wyjątkowego w pasie przy granicy z Białorusią wydano 1809 zezwoleń na wjazd do strefy objętej ograniczeniami, przekazała w poniedziałek Michalska. Wydano 1628 pozwoleń na wjazd na teren objęty działaniem Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej. Z kolei Nadbużański Oddział Straży Granicznej wydał ich 181. Większość składanych wniosków motywowana jest koniecznością odwiedzin krewnych. Loty dla migrantów. Michalska pytana była także o kwestię organizacji lotów, którymi migranci przebywający obecnie w ośrodkach na terenie Polski transportowani są do krajów swojego pochodzenia. Te powroty są konsekwentnie realizowane, w najbliższym czasie planowany jest powrót kolejnych 30 osób, które już dostały decyzję o zobowiązaniu do powrotu do kraju swojego pochodzenia. Na razie te powroty są realizowane lotami rejsowymi, więc liczba tych osób nie jest zbyt duża, ale w tym roku już ponad 300 osób wróciło do kraju swojego pochodzenia, informowała Michalska.
Jak dodała, planowane jest zorganizowanie dużego lotu czarterowego. Tutaj oczywiście są pewne procedury, musi być zgoda strony irackiej na przyjęcie tych osób, trzeba dopełnić wszystkich formalności, przede wszystkim potwierdzić tożsamość tych osób i zweryfikowanie, czy te osoby są obywatelami Iraku, zaznaczyła Michalska. Oceniła, że wyczarterowanym samolotem polecieć może kilkudziesięciu migrantów.